Wy jesteście uzależnieni!
Co jest?
Więc dzisiaj robimy sobie detoks od jakiejkolwiek elektroniki. I telefony odkładamy.
Wy, kochani widzowie, pilnujcie się nasze telefony.
W tym odcinku nie używamy żadnej elektryczności, ani pralki, ani zmywarki, ani kuchenki.
Czyli u mnie się nic nie zmieni na przykład.
Jest jeden wyjątek, ponieważ możemy korzystać z auta, ale nie możemy korzystać z żadnej elektroniki w nim, czyli radio, odsuwane szyby, chyba że są na korbkę.
Tak,
Korbotronik! Może mnie głowa boli od braku telefonu.
O ty kur...
Zbyszek się zżygał.
Malwina zaklina gołębie!
Czy trampolina jest na prąd?
Nie.
Chodźmy!
Yeah!
Nie! Nie, muszę wykorzystać to.
Ale uważaj, żebyś się nie naaktualizował, bo jak się naaktualizujesz, to wtedy jakby prąd.
A przepraszam, a pan do logopedy chodzi?
Ej, chodzić nie chodzę.
Chodzi?
Operator mówi, że dykcja do dupy, do
Jezus Maria!
Gdzie jedziemy?
Do sklepu.
Musimy mieć gotówkę. Macie gotówkę?
Mam gotówkę.
Ty masz, ty?
Ja nie mam nawet na kartce.
Dzisiaj jest tatusiem Michu.
Ja tatuś postawi.
Chcecie z nami jechać?
Tak!
No to jazda z biurka!
Będę wierzy! Nie!
Nigdzie nie skaczesz.
Nie! Ej, patrz.
Po dupie z jednym z drugim.
Kochani, teraz w tym momencie jedziemy do sklepu na składniki do naszych lodów tajskich. Na ostatnim odcinku, gdzie testowaliśmy rzeczy z Chin, dostaliśmy taki przedmiot i maszynę do robienia lodów tajskich. To nie jest w ogóle elektryczne, to jest taka płyta, którą zamroziliśmy na 3 dni i dzięki temu zaraz zrobimy sobie lody tajskie i zobaczymy w ogóle, czy się uda.
Mam w planie wypłacić dzisiaj gotówkę z banku, więc... O kur... Rider. O włosu tragedii. Ty widziałeś to? Mi głowa tu przeleciała. Mi bombo.
Uważaj, żebyś nie miał migracji.
Jak Michał w ustach, który zrobi na odcinku, że dziewczyna mi sterują. Dobra, z tej okazji, że nie mogę płacić kartą, muszę wypłacić gotówkę z banku. I idę teraz po kartę i dowód... Taki dowód rejestracyjny.
Ktoś coś mówił o sosie? Siema, Kasper.
No, widzę, że powodzi się.
Ile byś chciał?
Jakaś premia, no by się przydała, no wystarczy. Dziękuję bardzo.
Ile widzów chcesz? Stówka?
No, do widzów 200.
200? Jeszcze więcej? Dobra. 500 to ostateczna oferta. Na pewno? Dobra. Dużo szóstkę od siebie masz. Nie przepal na głupoty. No, a my idziemy dalej.
No, to teraz oddawać.
Dawaj, k***a.
A teraz jak się tam dostaniecie, bo to jest elektronika.
O to jest elektryczne wejście! Ej, chłopaki, my jedziemy, zaraz wrócimy!
Bateria!
A bateria to jest k***a co?
Przepraszam.
Stary. Przesadziłeś.
Aż ty!
Iś. Iś.
O,
Dobra, chodźmy na dwór. Gdzie ty idziesz?
Do dupy!
Ej, on do dupy idzie, nie?
Do dupy na raki.
Ty słyszysz go? Ja się że nie mogę się tym pokazać środkowego palca, kurde.
Przez to, że nie możemy dzisiaj używać prądu, to jakby ja sikam do matki natury.
Ja pierdzielę, człowieku!
Ponieważ... Ale ponieważ jakbym użył spłuczki, to bym elektryczności użył.
Ale kwiaty zdechną, jeszcze to tak robisz ostentacyjnie, bezczelnie.
Nie kwiaty, tylko kamienie.
Będziesz się afiszował montażystą z siusiakiem gołym.
Brawo!
Do okna.
Przepraszam.
Widzowie, tam są nasi montażyści, a tu Michał z gołą dupą.
Nie, Michał, ty musisz być ostatni, bo musisz nam pomóc.
No to pomogę wam, będę was ściągał tutaj.
No dobra. O, czekaj. A, jak tu wysoko, jak tu wysoko!
Wysoko? Co ty gadasz, że mam wyżej.
Malwinka, pomóc ci?
Nie.
Ile ci pomóc?
Ja muszę włączyć po pierwsze tryb sportowy, bo mam na razie codzienny. Dobra. No idź, idź. Weź mnie po prostu podsadź, no.
A może wziąć ten rozbieg i przez to przeskoczyć?
Rozbieg z kilometra.
W klatę, poleciała promem do Szwecji, zajebała 300 kaczek po morzu.
530 kaczek po Bałtyku wyjebają do Szwecji.
Kolanami do niej, a bursztyny wyjebał.
No i chyba tyle z tej historii.
No, na barki.
Dzięki, Kubuś.
Proszę.
To jest ten cały power jumper?
Michał właśnie.
O! Ej, tu jest ponad 2 metry, dobra. Kto schodzi?
Moja torebka. Czuję się, jakbym wróciła do przedszkola dzisiaj.
No i dawaj, skocz.
Czekaj, dobra, jestem.
Dawaj, Malwinka, skacz.
Mama, boję się.
Skacz. No dawaj.
Brawo!
Jej.
Dziękuję.
Ej, od 1 do 10 jak bardzo by się wkurzyli, jakbym rzucił teraz kluczyk za bramę?
0.
Zero, bo byś tak? To szedł.
No właśnie.
Chodź, ja bym się wkurzył.
Tak naprawdę nie możemy dzisiaj używać tego, tylko tego. O, czwarte.
Alarm.
Ej, tego się nie da odpalić tym!
Włóż ten, włóż ten. No. O.
Z czym zrobimy sobie te lody?
No ja chcę z takim jajkiem.
Jajko Joy.
Tak. Ja chcę z jajko Joy.
Dziewczyny, zróbmy tak, że jedne zróbmy normalne, a drugie zróbmy jakieś takie zwariowane. Wiecie o co chodzi?
Pranka chłopakom. Jedne zostawimy im porcję dobrą, żeby sobie też zjedli dobre lody, ale zróbmy im też prankową porcję. Ja już mam produkty na swoje lody.
Ej.
Mam batonik, mam malinki, mam bananka.
Ej, a kto za to zapłaci?
No... Ty...
Idziemy jeszcze po jajko.
A ja ci batonika nie kupię.
Ale czemu?
No bo inaczej. Kupię ci, ale powiem tak, na dzienniczek.
2,39.
No to na dzienniczek.
Knera.
Sobie jajko podrzucę, żeby mi kupił i nie zauważył.
Ja nie wiem co.
Co?
Mojego nie zauważy.
Ej, no weź! I on jest bezczelny, nie? Ciekawe, czy Bartek Kubicki tak by żałował Julicie batonika.
Właśnie.
Operator mi kupuje tego batonika, bo Michał nie chciał i to ma wlecieć.
Tak jest.
Mniej niż zero.
Masz kup se to.
<laughs> Wleciałam mu na psychę.
Taka zadowolona.
Zadowolona teraz.
Widzę, wy wiecie co wam tam te słowa. Michał jest super.
Wystarczy troszeczkę ponarzekać i już.
Ej. Po prostu z kobietą jest jakby prosto, jest schemat taki. Na początku ją wkurzasz, a później dajesz jej to, co chce i wtedy jest cała. Czuję inność w tym odcinku. Kochani, czy uważacie, że powinien się zapisać do logopedy? Jeżeli tak, napiszcie w komentarzu Michał logopeda.
Czy ktoś wie w ogóle, jak się robi te lody tajskie?
Kochani, najpierw ja zrobię dla was moją ulubioną porcję lodów tajskich i zawsze, zawsze jak mam tylko możliwość, to ją biorę.
A robiłaś kiedyś?
I z tego co...
A robiłaś kiedyś lody tajskie?
Nigdy.
Właśnie.
Usztywnię ci, bo widzę, że się rusza dużo.
Ale czekaj, a ograniczacie mi teraz ruchy.
Też już nie z drugiej strony.
Ja nie ograniczam.
Ja też nic się nie ograniczam nigdy w życiu.
Staram się, staram się.
Ja jestem ograniczony.
Czy to się zrobi?
Nice.
Robi się! Robi się!
Próbujemy, uwaga.
Dobra, taste check. Masz, Zbysiu?
Nie, ja na końcu.
Masz.
Proszę.
Jest, wszyscy razem.
Masz.
Nie mogę.
Proszę, jedz.
Uwaga, próbujemy.
Au, aaa, nie palce!
Przepraszam.
Nie wierzę. Mistrzostwo świata. No bo to takie już wymacone.
Nie lubię malin.
A no tak! O Boże!
Z dziewczynami zajęliśmy się przygotowaniem sekretnych lodów dla chłopaków, którzy w tym czasie postanowili napisać list do bazy.
Ledwo wstał.
Nie, no możecie powiedzieć tam, że jedziemy zaraz na pocztę, nie?
Tak.
Tak, dobra, to kto mówi? Ty...
No to ty możesz...
No to już k***a go with the flow, słuchajcie!
No to słuchajcie.
No, bo my tak...
No i...
Ej, hej, Marcel.
I... A.
Ej, ej, dobra?
Dobra.
Dobra,
Dobra,
Dobra, widzowie, może ja wam powiem. <laughs>
Później teraz będziemy pisać liścik do naszych przyjaciół z bazy, a dzisiaj, wiadomo, będziemy coś szpącić na mieście, więc na pewno zahaczymy o pocztę i wyślemy do nich miły liścik. To piszemy tak.
Ja będę twoją muzą.
Dobrze. Okej.
Cześć.
Przyjaciele.
Baza. Cześć baza.
Cześć baza.
Bo to nie są nasi przyjaciele.
A, no k***a, dobra.
Ej, Malwinka. Z tego robimy lody.
To jest trochę poluzowane.
To jest chyba trochę poluzowane, wiesz?
Patrz, to całe cieknie i to przez to w tej sprzątowni tak śmierdzi.
O fuj, faktycznie.
Ej, dobra, ja idę stąd, przepraszam, bo ja się serio zżygam.
Dobra, i tak, i podobno jest taki patent w wodzie, że jak się otworzy struminka, to nie śmierdzi i właśnie to teraz zrobimy.
Co wy robicie?
To jest nowy smak lodów fazy.
Jaja sobie robisz.
Nie.
A słuchajcie, a ja robię największy samolot z papieru.
I ogólnie to jest szpont.
To będzie szpont, tylko pytanie, czy on w ogóle poleci.
Jestem pewien. Mikołaj Kopernik odkrywający, że to Ziemia się kręci wokół Słońca, koloryzowane.
W tym momencie otwieramy naszego szutrominga i dla mierzenia smrodu będzie malwinka. I jak się zżyga, to znaczy, że dalej śmierdzi, a jeżeli nie, to znaczy, że nie śmierdzi. Cyk, piana.
O!
Ale to było. O no, śmierdzi bardziej.
Ktoś tam krzyczy, słuchajcie, widzowie, tego nie słyszycie, ale...
Czy to widzowie podeszli pod dom?
Aha, ale ja to
Mamo, Paweł żyga!
Mamo! Paweł żyga!
Ej, kochani, czyli jakby otwieranie surströmminga w wodzie jakby jest bez sensu, bo dalej jest smród i nasz miernik, czy śmierdzi, się zżygał, to znaczy, że jest tragedia.
Chłopaki, chcę tam do was, bo tam nie chcę być.
Ej, zrobiłem.
Dawaj testing.
Słuchajcie, mam tu samolot 9 kartek. Zobaczymy, czy poleci. No.
Kochani, mamy naszego surströmminga otwartego. Dajemy na początku naszą zaprawę.
O fuj. Dobra, styknie.
Styknie. I dawaj, Wiktoria, tutaj tą śmietankę. No i co? No i czemu to się nie zamraża?
Chyba trzeba to dać do zamrażarki, się obawiam.
Jak to się wywali w zamrażarce, to będzie koniec.
Zrobię tak, żeby się nie wywaliło.
Co panie Zbyszku? Napisał pan list?
Kończę list i zaraz damy Wiktorii do przeczytania.
Cześć baza! Super było u was dzisiaj na odcinku. Chcielibyśmy napisać, co tak naprawdę o was sądzimy. Baza!
Pięknie od serca to napisałeś, Zbysiu.
Zbyszku, jakie ładne.
No.
Kochani, nasze lody już są gotowe, więc chyba teraz czas na test.
Ej, a śmierdzą?
Nie śmierdzi, Zbychu.
Pokaż.
Luz.
To jak to was cofa, to jak wejdziecie do domu?
Nie wejdziecie dzisiaj do domu.
Albo nie do domu już nie wejdziecie.
W domu wali 3 razy gorzej.
Nie ma
Czy jest jakaś jeszcze jedna osoba, która jakby zje to ze mną troszkę?
Nie ma szans.
Nie? Czyli co? Czyli na przykład jak zrobię tak?
Jezu.
Nie podchodź, proszę.
Nie, wypluj to! Wypluj to!
Wypluj, wypluj!
Puknij, puknij.
Wypluj to!
Puknij.
Nie tu!
Ej, Michał, to jest jakieś po prostu przechuj, nie? Zbyszek się zżygał.
Patrz, nie! Nie tam! Idź za barierkę! Tu. Ściana płaczu.
Kochani, jakby się jeszcze zastanawiali, czy lody ze surströmminga są dobre, nie są, nie róbcie tego.
Nasz operator będzie wyjeżdżał przez bramę. Za bramę, bo ci odpoluję. I wyjdziemy sobie przez tą bramę, ponieważ kurde bele, my tego nie używamy, tak?
Tak.
Prawda? Powiedz im, Kuba.
Powiedz. Co? Kuba jest zawsze operatorem i on za z kamerą za...
Dokładnie, słuchajcie widzowie, czasami jak jest tylko ich czwórka, to właśnie ja stoję za kamerą.
Ej, to jak brat! To jakby więzy krwi operatorskie. Oni, jak się przybliży ich krew w mikroskopie, to jakby jest logo Direct. Zobaczcie, zobaczcie. To... Co?
Damn.
Direct?
Direct directem, ale ja widzę, że obok directu wyrósł ci Gordon.
Pokaż Gordonka. Gdzie jest? O, Gordon.
O ty kur...
Kochani, widzowie, patrzcie.
Czy to pogoń za?
Bo mi wyrwał jedyny włos z klaty. Już do sata. Już do sata. Tam.
Serio? Beze mnie?
Tak. To hamu w sacie idź.
Naprawdę go wyganiasz?
Tak, bo mi wyrwał włos z klaty.
Karę.
Ale ja go mam!
To już tak, jestem załamany tobą. Katujemy i lecimy na Kraków.
Przestań kraść to auto.
Ej, ogólnie za każdym razem jak się otwiera to auto kluczykiem, za każdym razem pika.
A my lecimy do banku wypłacić mój sos.
Ej, może mnie głowa boli od braku telefonu?
Ej!
Ej, co by nigdy nie powiedziała mama?
Tak.
Tak. Mamo, boli mnie głowa. Na pewno nie przez telefon.
Się nie znają.
Warto powiedzieć, że jestem pierwszy raz w takim miejscu.
Wprowadzam cię w dorosłość.
Nie wiem, czy to było na odcinku, więc powiem. Operator Dawid jest moim prawnym opiekunem. Nikt nie ma tego prawa poza Dawidem. Dawid mnie wyszkolił w życiu. I Dawid obiecywał mi, że prowadzi moją karierę tak, żeby to była dobra kariera.
I teraz wprowadzę cię w dorosłość.
To jest jednoosobowa
Ale ty to masz na co dzień. Ale ty to masz na co dzień.
Nie no proszę.
Otworzymy ci linię kredytową i tak pan powie, nie możesz teraz, ty powiesz, wygoogluj mnie.
Niestety, okazało się, że ta placówka banku jest bezgotówkowa i Zbychu nie mógł tutaj wypłacić siana.
Polska wchodzi w najgorszy stan, w jaki może być, ponieważ zaczyna się Polska bezgotówkowa.
Ty jesteś czerwony już!
Bo go to denerwuje, że jakby Polska nie jest gotówkowa.
Banknot, pieniądz materialny to jest wolność.
Malwinka, co jest? Czemu się otoczyłaś od grupy?
Bo spędzam czas z moimi innymi przyjaciółmi.
A kogo bardziej wolisz, tych przyjaciół czy nas?
Was.
O.
Chodźcie maluszki, nie bójcie się.
Ej, a Malwinka, skąd w ogóle się u ciebie wzięła taka miłość do gołębi?
No bo inni ich nienawidzą.
Ej, to jest akurat mega słodkie, ale wiesz co? Jakby nie chcę chyba pod tym drzewem stać. Fuj, zestrał mi się!
Serio? Na mnie nigdy się nic nie zesrało.
Ej! Ej, czemu one nagle tak idą do mnie?
No bo nas lubią, chodźcie, chodźcie.
Co jest? Malwina zaklina gołębie!
Słuchajcie, okazało się, że Michał podczas zabawy z gołębiami perfidnie kamerę gównem.
Nie, to było to.
Z czystą premedytacją.
Dojechaliśmy do galerii, ej.
Spotkaliśmy operatora i nasz operator boss usłyszał kątem ucha, że on nagrywa dzisiaj Gen Z. Czyli przypadkowo jesteśmy w jednej galerii z Gen Z, co dla mnie jest giga szpontem, że musimy ich znaleźć.
Są, Gen Z jest! Jest Gen Z!
Zamaskuj się, Zbychu, cofnij się.
Zbychu, Zbychu! Zbychu, Zbychu!
No idziemy sobie na viral kebab.
Jest. Ej, a wiecie, jaka inicjatywa się właśnie dzieje?
Co?
Bo wy jak robiliście odcinek cały dzień bez telefonu, trafiliście na nas, a my robimy cały dzień bez elektryczności i trafiliśmy na was.
To czemu ściągacie od nas pomysły?
Nie ściągamy.
<laughs> Dobra, to jest!
Mega fajny, oryginalny odcinek, no.
A ty po jakiej stronie siedzisz teraz?
Właśnie, on jakby zawsze coś...
Ej, ty właśnie! Ty nowy jesteś, to się nie odzywaj.
Do czepcu ty!
No. Właśnie do czepcu!
Właśnie!
Ej, słuchaj, bardzo ważne pytanie, bo my rozkminialiśmy ostatnio, czy ty bez klapek, bez stroju brokuła wszedłbyś do 15-metrowej studni?
Ale z drabinką. Świeży to by tu bez tej liny i bez tych klapków.
Bo to jest taka drabina, że ona się nie kończy, że nie jest do dna, tylko jest jej tyle, a pod tobą jest jakieś 10 metrów spadku.
Bez stroju brokuła to nie.
Ale jest jakaś, nie wiem, ostra?
Nie.
Nie.
Normalna drabina.
Normalnie wszedł. Dobra, słuchajcie, koniec idziemy nagrywać odcinek.
Słuchajcie, nagrywamy z Freeza, to raz, a dwa, jesteśmy już przy Poczcie Polskiej, jest nasz list, trzeba kupić poczek, pocztę.
Jak pocztę?
Pocztę Cały tyle kasy masz?
Przepraszam.
To jest ogółem.
No, to jest grube miliony.
Przejęzyczenie. Kopertę.
Tak?
I szpont.
No dobrze.
Szpont można kupić?
Nie można. Nie można szpontu.
Można kupić szpont za punkty aury. Jeszcze wiesz co trzeba? Oni mieszkają w... Trzeba im przypomnieć, wiesz, skąd jest faza, nie? Z Krakowa. A nie tak jak oni. Jakiegoś tam miejsca. Kraków Sukiennica. Pa, jakie ładne.
Mamy liścik wsadzony już.
Dzisiaj Malwinka też jest bardzo smutna. Widzimy to bardzo.
Ej, strasznie, no.
I jakby w sensie nam jest przykro. I jakby chcemy jakoś Malwince poprawić humor, więc zobaczymy, czy w kwiaciarni na ładny uśmiech albo za 71 groszy można coś dostać.
A czy kupimy coś za 70 groszy?
71 groszy? Oczywiście. No to kochani, jakby to jest ten moment, kiedy w odcinku oszukujemy i operator zapłaci za nas kartą.
Tak, zapłacę.
Tak,
Jezus, jaka piękno.
I kartą będzie.
No i co? Tatuś zapłaci, co?
Czy to wszystko? Tak.
No, i daj pani jeszcze się rozczyta. Puści to w system. Chodź, Zbysiu, będziemy zawracać z panią.
Będziemy teraz z panią rozmawiać.
Zbysiu, wstawaj, zesrałeś się.
Dziękuję pani bardzo. Do widzenia.
Widzimy, że ci dzisiaj trochę smutnawo, to mamy coś dla ciebie.
Proszę, dla ciebie, na rozmuszenie humorku.
Dzięki.
Ale patrz, ta już rozkwitła. <laughs> Patrz, już jest taka cała rozkwitnięta, piękna.
Musieliście kupować tych kwiatów.
No, to był moment, kiedy oszukaliśmy na odcinku.
No.
Bo operator
Kasper zapłacił.
Jedną z rzeczy, które chcieliśmy dzisiaj zrobić, było
rozpalenie żarówki za pomocą ziemniaka, ponieważ ziemniak ma w sobie coś, co prąd. No.
Potas.
To jest przez to, że woda jest w środku i ona jest jakoś naelektryzowana.
Naelektryzowana.
Słuchajcie, nieważne, ale mamy ziemniaki. Ej. Teraz lecimy do sklepu budowniczego, żeby ogarnąć, już wam mówię co. Drut, monetę mamy, ziemniak, gwóźdź I tyle.
Ziemniaki.
I żarówkę potrzebujemy. Lecimy do sklepu budowlanego, czy jakiegoś takiego architektonicznego.
Zbyszek się zgubił.
Co się dokładnie stało?
No po prostu się zgubił. Jedni myśleli, że jest z nimi, drudzy, że jest z nimi. Szliśmy dwoma grupkami do auta i nie ma Zbyszka.
Gdzie on się zgubił?
Gdzie jest ten Zbychu? Zbychu!
O, wołają go. Zbychu!
Jest! Zbyszku!
Zbysiu, gdzieś ty był?
Bo Wiktorii zabrali telefon i nie ma etui, więc zrobiłem ci etui własne.
Bez jaj! Dostałam od Zbyszka takie etui, ponieważ jak jechałam pociągiem w przedziale, jakiś dziadek ukradł mi telefon. Po lokalizacji jechałam 2,5 godziny do miasta, w którym znajdował się ten telefon i odzyskałam ten telefon, ale on już był gotowy do sprzedaży, bez etui i bez szkła hartowanego.
Prezencik taki dla ciebie.
No
A jak ogarnąłeś to zdjęcie nie mając telefonu?
Dziękuję.
No przyszedłem, mówię, to niech pani wejdzie w Google i wpisz tak, Zbigniew Król. No i wzięliśmy jakieś losowe z grafiki na przeglądarce, a niech będzie to. I to się nazywa szpont.
Po galerii pojechaliśmy jeszcze do sklepu budowlanego, by kupić resztę rzeczy potrzebnych do zapalenia żarówki ziemniaka.
Ej, dobra, ale ja bym jechała na tym czerwonym, bo nas nie interesuje dzisiaj elektronika.
No racja, to Janek Panel.
A myślisz, że kochałabyś bardziej Janka Panela od Janka Deski?
Chcesz siostrę dla Janka?
Nie.
A i największy horror Malwinki właśnie aktualnie się dzieje. Jest obok Janków Desków.
Przepraszam bardzo, ale Kuba powiedział, że cały czas się obraca wśród towarzystw desek, więc my z Malwiną idziemy.
A panel to jest co?
Deszka.
No, deszka.
Deszka.
A co ty masz wadę mowy? Deszka. Ale bracie, ja mówiłem o panelach, które były na ścianach, a nie o was. Stwierdzałem fakty, że jakby jestem wśród desek.
Shut the fuck up.
Man, shut your bitch ass fucking mouth.
Gdy reszta robiła zakupy, Zbyszek starał się nagrać reklamę Bosweny.
Take drugi. Okej.
Okej.
Reklama Bosweny, take szósty. Okej, przyznaję.
Dobra, pomyśl sobie, że nagramy i pośmiejemy, bo będzie fajny efekt, to się pośmiejemy z tego.
Muszę nabrać świeżego powietrza.
Okej. Dużo w gry, bo jest to w jakimś stopniu moja praca.
Muszę nabrać powagi, nabrać powagi, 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 powagi. <laughs> Ale walczę teraz. Reklama Bosweny, take 11. Okej, <laughs> przyznaję. Reklama Bosweny, part 12, finalny. Patrzę w lewo, proszę. Spójrzcie w lewo, bo nie wytrzymam. Okej, przyznaję. Jem dużo przekąsek, ale jest to w jakimś stopniu moja praca, ale też hobby i jedno z ulubieńszych rzeczy do robienia. A słyszałem gagatki, że wy też lubicie podjadać. Z tej okazji mam dla was protipa, ponieważ z kodem FAZA macie minus 10% na wszystkie artykuły na sklepie Boswena. <laughs> Ale była przeprawa. Pozdrawiam cię, Pago, serdecznie i szacun za to, że dałeś radę to zrobić za jednym take'iem.
Słuchajcie, jesteśmy jak widzicie w sklepie meblowym, w którym musimy kupić tak: dwa gwoździe, drut miedziany i żarówkę.
dwa bułki,
Jest mały problem, bo nie mają tutaj drutu miedzianego typowo, tylko mają kable, które jakby są owinięte między drut miedziany.
O, to ja mogę zrobić, obgryźć kabel i zostawić drut. Kolego, to jest super pomysł.
Chodźmy.
Montażyści.
Jesteśmy właśnie in the house, in the Faza's house.
Jak zapalić żarówkę za pomocą ziemniaka?
To za przyjeb.
Idź stąd, psycholu.
Ty mnie nie wystraszysz.
Nie przestraszysz, chodź.
Nie przestraszysz mnie, Michał.
Zrobimy prąd z ziemniaka.
W międzyczasie, kiedy Zbyszek i Malwinka ogarniają ziemniaka i to, żeby żarówka zadziałała, my robimy stary sposób, tak zwany telefon na linkę. My to szybko przetniemy, a wy w międzyczasie lećcie zobaczyć, jak idzie drugiej grupie, czyli Zbyszkowi i Malwince.
Ja nie rozumiem tej instrukcji. Weź luźny koniec drutu połączony z monetą i owiń go wokół drugiego gwoździa.
Kurde. Dzisiaj na kanale Bazy wygrałem odcinek o wiedzy ogólnej, a tutaj w ogóle wiedza mi nie pomaga.
Bo to jest czytanie ze zrozumieniem, a to jest źle napisane.
Dobrze, kochani, mamy nasze telefony. Tu jest jeden, tu jest drugi.
Tu jest drugi.
Po prostu włożyliśmy do puszki nasz sznurek i zawiązaliśmy pętelkę. I teraz zobaczmy, czy to działa. Już jesteś?
Zbyszek Król.
Zbyszek Król!
Serio?
Powiedziałeś Zbyszek Król?
No, dobrze powiedziałem. Subskrybujcie kanał Faza.
Tak jest, widzowie, i właśnie wy to róbcie, subskrybujcie, lajkujcie, ponieważ specjalnie dla was robimy takie rzeczy, a sądzę, że eksperyment z telefonem z puszką działa. To co, idziemy zobaczyć, jak tam idzie ziemniak?
Tak.
A wy chodźcie razem z nami.
Siedzi plecami do korytarza, to cichutko go można zajść.
Położyć ten kabel, weź go jakoś tam. O, patrz, patrz, patrz. Tak. I wbić Tak, ale śmierdzi tym strumieniem.
Jak tam wam idzie, słuchajcie, z tą miedzią?
Tak tragicznie, że mam kryzys.
A to tak ma wyglądać?
Nie!
Jeju,
Musisz rozciąć, musisz rozciąć.
szkoda, że nie było mnie na tej lekcji w podstawówce.
Ej, a jakbyś poszedł się naelektryzować na trampolinie?
Ej, dobra.
Myślisz, żeby to coś dało?
Może?
Elektryzacja. Właśnie przy odcinek.
No już słyszę, że się elektryzujesz. I teraz odpnij kabla. Nie, nie, w ten sposób się nie elektryzujesz.
Nie działa. Nie.
Eksperyment się nie udał, ale to jest jakby normalne w naszym przypadku, bo jesteśmy po prostu głupi.
Fakt.
Fakt. Naszym dzisiejszym ostatnim zadaniem, zanim pójdziemy spać, bo już jest naprawdę późno, jak sami widzicie, jest po prostu zrobienie sobie kolacji i idziemy spanko.
Yes.
A jeżeli dotrwaliście do tego momentu odcinka, napiszcie gorący ziemniak.
Okej, a myślisz, że jak się to wsadzi w dupę twoją, to się zaświeci ta
Nie udamy.
W
dioda?
Na pewno.
sensie, mi się oczy na pewno zaświecą, <laughs> jak żarówki.
Próbujemy?
Nie.
Nie mamy widelca, żeby nakłuć, więc...
A masz nóż?
Nie. Już mamy nóż!
No weź.
No weź!
Ej, a dałeś tu na maksa?
Nie, dał na mini Majka.
Nie nóż.
Dobrze jest, Michał.
<laughs> Grillmaster.
Kiełbaski są zrobione.
Hello boss, give me some kiełbas sausage.
Proszę bardzo.
To jesteś ty i koledzy, o których masz się nie martwić.
Oh no.
I co? Tak wygląda dzień bez prądu. Wy pamiętajcie, żeby lajkować, subskrybować, klikać ten dzwoneczek. Widzimy się codziennie o 17:30, a to był kanał Faza!